Bardzo często, tak, bardzo często na naszej drodze spotykamy takie domki. Przy każdym domu jest taki domek. Z daleka wygląda bajecznie, jak taki zaczarowany. One w ogóle wyglądają jak zaczarowane, bo dookoła są obrośnięte, <laughs> obrośnięte, porośnięte różnymi kwiatami. A tutaj co, Asia, mięta? To dookoła, co tu rośnie? Asia? Tu, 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 tu. Czekajcie, zaraz po... Zaraz zobaczę, co to jest za...
Taki gospodarczy jakby, nie?
Nie, nie, nie. Nie, to nie mięta.
Domek.
No taki wygląda jak taki gospodarczy, ale wygląda to niesamowicie w drodze. Tam, kochani, zobaczcie, wita już nas. Wita już nas bardzo duża żółta, żółto-niebieski znak Camino de Santiago. Jesteśmy na dobrej drodze, kochani. Już od razu ciarki na plecach, uśmiech na ustach, łza wokół i tak, idziemy przez góry i doliny. Tak właśnie wygląda podróż w pełnym słońcu. A, jest tak gorąco i miało być płasko, a jest cały czas pod górę. Idziemy cztery kilometry cały czas pod górę. Cały czas pod górę. Jestem mokra. Asia się co chwilę zatrzymuje. Robi taką pozycję skłon do przodu. Asia robi pozycję skłon do, do przodu, żeby ten plecak, który ma, żeby troszeczkę odciążyć ramiona. My cały czas pod górę. Kwitnie, kochani, czarny bez. Zapach roznosi się. Tutaj szyszki przepiękne. Takie, takie ogromne szyszki. A my, a my po prostu na szlaku. Jeszcze przed nami trzynaście kilometrów do końca. No nie, mniej już. Już trochę mniej, ale idziemy. Damy radę. Byle tylko to słońce tak nie paliło. Zobaczcie, jakie rumieńce. Rumieńce mamy. Jeszcze idziemy troszkę autostradą. Mamy żółtą strzałkę. Miałyśmy żółtą strzałkę. A teraz rolka dla mojego Olusia. Oluś ze mną wczoraj rozmawiał i ma znowu katar i kaszel. I poprosił, żeby, żeby Gosia zaniosła intencję. Więc ja dzisiaj, Oluś, twoją intencję niosę na plecach. Niosę, uh, niosę w sercu, w tym pełnym słońcu, kochany. Niosę twoje zdrówko dzisiaj. Niosę. Niosę twoje zdrówko. Niosę Mirki Siewce. Niosę radość pani Beaty. Niosę, oj kochani, niosę bardzo dużo intencji. Wczoraj jeszcze Olusiowa intencja. Oluś kochany, kto jak nie babcia da radę? Damy radę, kochani, damy. Oluś, dla ciebie buziaczki z naszej drogi. Ode mnie i od Joasi. I do zobaczenia wieczorem. Do zobaczenia przez kamerkę, jak już dojdę do schroniska. Buziaczki.